Myślisz, że jest z tobą coś nie tak? Że jesteś chory? Że czakry są nieodblokowane? Że jakieś demony cię opanowały? Że masz różne choroby wymyślone przez cywilizację? Jak myślisz tak, to tak się dzieje. Wszystko dokładnie tak się dzieje, jak myślisz. Pięknie, nie? Niektórzy zarabiają na tobie mnóstwo pieniędzy. <laughs> Zaczynając od aptek, lekarzy, a skończywszy na naturopatach, bioenergoterapeutach. Serio. A ty dalej nie wierzysz w siebie. Dalej mówisz, że coś czujesz jeszcze tam nie tak. W tobie. Boisz się zmian. Boisz się, że nie udźwigniesz tego. Dlatego łatwiej jest zrzucić na kogoś odpowiedzialność, zapytać się, co masz zrobić dalej. Chociaż doskonale znasz odpowiedź. Wszystkie odpowiedzi znasz. Dlatego zadajesz pytanie, bo chcesz potwierdzenia. Dlatego czytasz książki, bo chcesz potwierdzenia. Oglądasz filmy. Wszystko po to, żeby w końcu zrozumieć, że to wszystko już dawno wiesz. Doskonale zdajesz sobie o wszystkim sprawę. Ale zapytasz się jeszcze i jeszcze i jeszcze. <laughs> Też tak robiłem kiedyś, naprawdę. Serio. Czy mogę? Czy już? Czy wypada? A co miałbym? A co tam? Pięknie. Zostaliśmy naprawdę cudownie wyszkoleni. Na własne życzenie oczywiście. Bo nikt tego nie zrobił za nas. Wszystko to zrobiliśmy sami sobie. Tak, od zawsze jesteś oświecony. Żaden fluor ci w niczym nie przeszkodził. Twoja szyszynka jest czysta. Twoja grasica działa. Wszystkie twoje organy są sprawne. Ale w momencie, jak ktoś ci mówi, że coś jest nie tak, bo pewno nadużywasz czegoś, albo nie wypowiadasz się, albo żyjesz z jakimś problemem, o którym nie chcesz nikomu powiedzieć. I to się odbija na twoim ciele. Twoje ciało w ten sposób próbuje tobie powiedzieć. Odpocznij. Zostaw to. Podziękuj, wybacz, przeproś.
Jesteś tak wszechmocny. Jak mogłeś pomyśleć, że coś nie tak z tobą jest? Twoje ciało bez przerwy się regeneruje na okrągło. Mamy swój czas na tej ziemi, w tej grze. To jest czas właśnie teraz, żebyś zaczął realizować swoje życie, swoje plany, swoje cele. Trzymaj się.